Hejo! Mówi do Was ciotka Monika. Witam Was na moim kanale. Dzieci moje kochane, mam nadzieję, że ciotka Wam się spodoba i moje filmiki. Przywitajcie się. Dzień dobry, mam na imię Karolek. Jestem pingwinkiem, który mieszka na Antarktydzie. U, gdzie są rybki? Nie ma rybek. O mój Boże. Miau. Jestem kotkiem takim uroczym. O. Mam na imię Szafirek. <laughs> Cześć. Jestem panda i lubię rapować. Yo, yo, yo. A ja jestem ulubionym przyjacielem Krzysia. Mam na imię Freduś. Yo, yo, rap, yo, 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 rap. Yeah. Baby. Jeszcze tutaj przywitajcie się. Dzień dobry, a ja jestem Miś Paddington. Jestem uroczy. Czy lubicie, dzieci, oglądać bajkę o misie Paddingtonie? No kto nie lubi mnie pewnie. Jestem uroczym misiem, który bardzo lubi pomagać w problemikach. O, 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 o. O nie! Witam, moje kochane dzieci. A ja jestem uroczą Kasią. Hello. Dzisiaj, moi kochani, zaprezentuję Wam zabawki. Jak Wam się spodobają, to mówcie mamie, że ciotka Monika poleciła Wam zabaweczki. I mamusia, tatuś, przygotowujcie pieniążki. Będzie trzeba kupić dla swoich dzieci. Na Gwiazdora poproście mamusię, albo na Mikołaja, na imieniny, na urodziny. Już Wam pokazuję. Mamy tutaj, Misiuś, pokaż. Oto krokodyl. Otwiera się jemu pyszczek i bawimy się w dentystę. Zaraz Wam zaprezentuję, ile misiek zębów wyrwie. Jeden. Uuu, wow. Nie, żartuję, to tak nie boli. Wyrwałem dwa zęby. Teraz moja kolej. Przesuniesz się, przepraszam. Dziękuję Ci bardzo. Jesteś bardzo miły. Pamiętajcie, dzieci, używajcie słowa dziękuję, przepraszam, do widzenia, proszę, smacznego. To są bardzo miłe słowa, a tak dużo znaczą. Teraz moja kolej. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jeden, dwa, trzy. O, wyrwałem trzy ząbki. A teraz moja kolej. Miau.
Kicia kocia. Raz, dwa, trzy, cztery. O, Kicia wygrywa. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, Kicia, Kicia najwięcej usunęła ząbków. Dziewięć ząbków usunęłam. I teraz jeszcze ja, moja kolej. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ło! I kto dzisiaj zwyciężył? Kicia pierwsze miejsce zwyciężyła. Jest! Wygrałam! Miau! Jestem taka szczęśliwa. Bardzo was kocham. Naprawdę tak się cieszę. Kiciu, uspokój się, proszę. Ale dlaczego mam się uspokoić? Przecież ja się tak cieszę. Kupisz mi jakieś pyszotki? Mleczko z płatkami Nesquik? Tak, tak. Więc powiedzcie mamusi, tatusiowi, albo babuni, dziadziusiowi, albo ciociuni, wujowi, że chcecie takiego krokodylka dentystę. A jeszcze wam pokażemy może miś Paddington, bo w ogóle nie pokazywałeś, miśku, no właśnie. Ja też chcę coś pokazać. O, a tutaj mamy fishing, rybki, łowienie rybek. Zaraz wam, dzieci, pokażę wszystko. Tarararara, ziomki, odsuną się, proszę. Proszę bardzo, tutaj chodzi o to, wiecie, o co chodzi już, co? Że trzeba złapać rybki. Więc zaczynamy. Misiek wam zaraz wszystko tutaj pokaże. Misiek, dasz radę? No pewnie. Dobra, łowimy. Monika, dawaj. Czekaj, weźmiemy to. Widzicie? Otwierają pyszczki. Uda się? No dawaj, pyszczka, no dawaj. Wiecie, jak nie jest tak łatwo. O, o nie, puściła. No dawaj, zamknij pyszczka. Jest, mam rybkę. Czekajcie, następne. Ura, udało się. Mam drugą rybkę. I? O nie, puściła. No daj, daj, no, będzie pyszna kolacyjka. Jeszcze jedna rybka. O nie, o nie, o nie. Czy misiek da radę? Daj, zamykaj pyszczka. Jej! O, udało się.
Złapałem trzy rybki. Dzieci moje kochane, to też są super rybki. Powiedzcie: mamusiu, proszę, kup mi takie rybki. Będzie wam miło z kolegami lub z koleżankami. Możecie się pobawić. Zamiast grać, wiecie, na tych grach, na tych PlayStationach czy Xboxach, lepiej niech mamusia wam zakupi takie rybki i będzie super zabawa, więc żegnajcie się, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Łapki w górę. Subskrybujcie kanał. Będzie więcej ciekawych rzeczy. Pożegnajcie się ładnie. Pa, pa! Miau. Całuski. Trzymajcie się. Pa, pa!